Okej, słuchajcie, sprzątając lodówkę znalazłam mega przejrzałe banany, które właśnie do lodówki schowałam. Więc mam przepis na super chlebek, chciałam Wam go pokazać. Cały przepis, cały ten chlebek ma 1100 kalorii, jak podzielicie na 10 części, będzie 110 kalorii w kawałku, więc myślę, że spoko, wybaczcie wszystkie odgłosy. Tu mam 3 banany, takie właśnie przejrzałe, tylko łamałam je na kawałki. A tu mam tak odmierzone 50 gramów mąki kukurydzianej, 50 gramów mąki pszennej i 25 gramów kakao. Mąka może być 100 gramów, jakiej tam chcecie, ja po prostu pomieszałam dwie. I tu mam 3 jaja, zaraz 3 jaja umyję i będę je tutaj miksować do takiej pięknej, puszystej masy. Potem dodam te banany, dalej będę miksować i na końcu już szpatułką wsypię tą zawartość, wymieszam do foremki wyłożonej papierem do pieczenia i pieczemy. Pokażę Wam efekt końcowy. Dzień dobry, dzień dobry. Chciałam Wam pokazać, co się dzieje pod moją brzoskwinią. To jest nie do przerobienia, nie do zebrania. To wszystko zgrabione, zgniłe. Zgrabiłam to o 7:00. Już zobaczcie, ile pospadało. A ile tu tego jeszcze jest. Dzisiaj, bo mam teściową w domu, pójdzie zapytać się do swoich znajomych, czy nie chcieliby trochę brzoskwiń, bo my już nie mamy co z tym robić, słuchajcie. Na potęgę jest po prostu tego w tym roku i to po prostu gnije masakrycznie, nawet nie zdąży się zerwać. Już przerobione mamy do słoików, ciasta popieczone. No co mam z tym robić? Nie ma co z tym robić, słuchajcie, a tyle tu tego jest i jeszcze będzie. Wszędzie, każdy krzak oblepiony. No z jednej strony, słuchajcie, nie ma co narzekać, ale z drugiej taka robota, zbieranie zgniłek dzień w dzień. Dobra, dobra, ale ja nie przyszłam tutaj o zgniłkach gadać, poczekajcie, niech ten tir cholerny przejedzie, bo już słyszę, że jedzie. Przynajmniej w miarę spokojnie, bo niektórzy tak jeżdżą, słuchajcie, że nie trzymają się żadnych zasad drogowych. Dobra, ale do sedna. Słuchajcie, ja już upiekłam chlebek bananowy rano. Przepis Wam zostawię w opisie, bo to tylko taki krótki urywek. Tak jak mówię, pograbiłam, posprzątałam, dzieci wyszykowałam do szkoły, pozaprowadzałam wszystkie. Śniadania, ogarnęłam dom, wszystko już zrobione i sobie pomyślałam, że co mi szkodzi, dzisiaj powlogujemy. Od południa będę mega zajęta, bo Ignacy jutro ma kartkówki, muszę z nim przysiąść.
W piątek do szkoły nie poszedł, nadrobił na szczęście wszystkie zaległości, na szczęście udało się w jeden dzień wykurować. Ale usiądziemy na spokojnie, słuchajcie, już gdzieś w domu, ja tylko poogarniam, jeszcze zobaczę pomidorki i fasolkę, czy coś tam nowego weszło, pozbieram. Idziemy do domu i mam dla Was, no troszkę do pogadania, po prostu chciałabym troszeczkę się wygadać, więc usiądziemy na spokojnie. Dobra, idę do ogrodu. O, a ja zaraz się przejść muszę, słuchajcie, nie spodziewałam się, sprzedałam przed chwilą kurtkę i dwie sukienki, więc zaraz się trzeba przejść do paczkomatu, ale na razie usiądźmy i pogadajmy. Dobra, jestem, słuchajcie, no to kwestia, o które pytacie, a ja nie odpowiadałam, bo nie nagrywałam vlogów, ale wracamy już do vlogowania, no więc tak, byłam u ginekologa, co mówiłam Wam, że nie przyjął mnie lekarz, umówiłam się na inny dzień w poniedziałek, słuchajcie, pojechałam do ginekologa. No i sprawa z moim torbielem, bo wiecie, że on miał już 4,5 cm, naprawdę to był spory torbiel, leczony tabletkami antykoncepcyjnymi, czyli hormonami. No i dobra wiadomość jest taka, że torbiel ma 1,9 cm, więc tabletki działają i na razie zostajemy przy tej metodzie, więc znowu kolejny plan tego typu, że zmieniam metodę antykoncepcji, nie wchodzi w grę, dlatego że najpierw się leczymy, potem będziemy się typowo zabezpieczać, więc na razie zostałam przy tej metodzie. No i poza tym jest u mnie wszystko w porządku, cytologia została pobrana, więc zobaczymy tak naprawdę, ale zawsze było ok, więc ja jestem dobrej myśli, myślę, że będzie wszystko super. Kolejna kwestia jest tego typu, o czym Wam nie mówiłam, poczekajcie, bo ja sobie wszystko zapisałam. O torbielu, o zebraniu, o kółku na plaży. Dobra, chciałam Wam powiedzieć o zebraniu <laughs> dzieci. Standardowo, słuchajcie, po zebraniach dzieci została wybierana trójka klasowa. Jestem dalej w trójce klasowej u Ignasia, tu się jakby nic nie zmieniło, ale też mi jakoś to za bardzo nie przeszkadza. Natomiast u Łucji mega się chowałam, żeby tylko nie zostać wybrana. Na szczęście ktoś się tam zgłosił, drugiego podpowiedział, więc to mnie jakby ominęło, już mi wystarczy jedna trójka klasowa w zupełności. No i kolejna jest kwestia taka, której zapomniałam Wam w ogóle powiedzieć. Pamiętacie ten dzień, co... To była niedziela, robiliśmy zeszła niedziela, robiliśmy mężowi urodziny nad wodą, w sensie wybraliśmy się nad wodę całą rodziną. Tam sobie spędzaliśmy czas, jedliśmy obiadek i tak dalej. No i tego dnia, słuchajcie, podszedł do nas jakiś chłopiec, my już się tak zbieraliśmy do domu, znaczy w planach było takie, że maksymalnie pół godzinki idziemy do domu. Podszedł do nas chłopiec, taki wiek z 12 lat. Słuchaj, proszę panią, proszę panią, tak słucham, mówię, czy ja mogę pożyczyć na chwilę to kółko? I takie koło wielkie Ignasia było. Ignaś pływa bez kółka normalnie, ale on sobie bierze to koło, takie, wiecie, taki pączek dmuchany, wsiada w niej i sobie tam leży, wiecie, no po prostu relaksuje się w wodzie w ten sposób. No i mówię do Ignasia, Ignacy, pożyczysz swoje koło? On mówi tak. My patrzymy na tego chłopaka, to taki typ takiego dziecka. Słuchajcie, wziął to koło, ja patrzę, on idzie do wody, on idzie z tym kołem gdzieś po plaży, a ludzie od cholery, idzie, idzie, idzie i my już, wiecie, w stresie, gdzie on niesie w ogóle to koło. Woła jakiegoś małego chłopaka, Ten mały chłopak wskoczył w to koło, a ten chłopiec, który pożyczał, płynął normalnie i oni płyną, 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 płyną. A ja jak nagrywałam, nie wiem, czy zauważyliście kiedyś, jest taki podest, taki no kawałek trzeba przepłynąć. I tam ludzie sobie dopływają, wychodzą na zewnątrz. Ja patrzę, oni tam dopłynęli. Pomógł temu koledze dzięki temu, że załatwił to kółko. Położyli to koło i sobie skaczą do wody. Słuchajcie, pół godziny minęło, oni skaczą, to koło sobie tam leży. Ja wołam, krzyczę, słuchajcie, mój mąż mówi, słuchaj, no nie odzyskasz jakby tego koła, nie ma szans, dopóki te chłopaki jak gdyby nie przypłyną. A że Łucja oczywiście absorbująca mega, tato chodź na plac, ją to mnie mało interesuje, że ktoś kółko zabrał. Oni sobie poszli na plac, a ja stoję z tym Ignacem i tak patrzymy, ten mąż się zajmuje dzieckiem, a my liczymy na to, że kiedyś może nam koło ktoś odda. Słuchajcie, zero zainteresowania. I ja w takim stresie, bo ja umiem pływać. Natomiast jak mam świadomość tego, że dna nie ma i że długo tego dna nie będzie, to ja się stresuję mega. Adrenalina mną chyba mnie jakoś pędziła. Słuchajcie, weszłam do tej wody, miałam się już nie moczyć. I płynęłam, płynęłam. Im bliżej byłam tych chłopaków, krzyczę, chłopaki, zero reakcji. Aż dopłynęłam do tego podestu i ja mówię, słuchajcie, pożyczyliście na chwilę koło. Nikt mi nie powiedział, że bierzecie to koło na wielkie nieoddanie, że godzinę ktoś będzie potrzebował tego kółka. Ja naprawdę myślałam, że ten chłopczyk chce, nie wiem, popływać. A on pożyczył w ogóle nie dość, że koledze, to jeszcze, no zostawili po prostu to koło. I oni obydwoje, przepraszamy, przepraszamy. Ja mówię, raz, dwa z tym kołem z powrotem. I no bo nie wiecie, nie chciałam im zabierać tego kółka i płynąć sama z kółkiem. Sobie pomyślałam, że ten młodszy już sobie nie poradzi. I zanim oni dopłynęli, to dopiero się zwijać zaczęliśmy, więc tak naprawdę godzina nam zeszła na oczekiwanie na nasze kółko. I wtedy pomyślałam, kurczę, po co to było pożyczać? Człowiek chce dobrze, słuchajcie, a wyjdzie jak zawsze. <laughs> Dobra. Kolejna kwestia jest taka, że chciałam dzisiaj chleb bananowy piekłam nie ze względu na to, że taką ochotę miałam, dlatego że my jeszcze kawał tortu mamy w domu. Też na Instagram Wam nagrywam, tu nie wyszedł w ogóle bombowy tort. Podam Wam w ogóle mega przepis na biszkopt, który zawsze wychodzi. Ja tym razem robiłam z kakao. Jeżeli nie robicie z kakao, to w to miejsce, gdzie ja dodawałam kakao, chyba 30 gramów jego było, dodajecie mąkę. I tylko tyle. Robicie bez żadnego proszku do pieczenia jaja, cukier, mąka. Koniec. Biszkopt zawsze się udaje. Najlepiej jeszcze taki gorący rzucić o ziemię, bo on wtedy tak równomierny jest, a nie z jakąś tam górą i tak dalej, doliną. Natomiast krem u mnie standardowo jest zawsze ten sam. Ja ubijam śmietankę 30, teraz miałam chyba 36 nawet. Ubijam tą śmietankę, dodaję mascarpone, to wszystko się razem ubija i cukru pudru sypię tak do smaku, żeby krem był słodki, ale nie też przesłodki. I miałam czarny biszkopt, ten biały krem, piękny tort upiekłam.
Na tą niedzielę, co prawda w tamtą niedzielę były urodziny, a ja w tą niedzielę piekłam, z tego względu, że teraz mieliśmy gości właśnie i teraz zapraszaliśmy wszystkich jakby tak urodzinowo, dopiero weekend po. No i tortu jeszcze zostało wbrew pozorom, że ja jeszcze do mamy zaniosłam tort, jeszcze tutaj wszyscy jedli tort i jeszcze tego tortu, no taki kawał jest na pewno. Więc, a piekłam chlebek bananowy z tego względu nie, że słodyczy nam brakuje w domu, tylko chciałam zrobić coś zdrowego i zużyć banany, które prawie że nóg dostały i wyszły już z lodówki. Miałam takie mega czarne banany, obrałam je, żeby sprawdzić, czy to nie są, wiecie, czy te banany jeszcze są bananem, ale nie, były w środku całkiem w porządku, więc po prostu zrobiłam chlebek bananowy. To też jest fajny pomysł, jak nie wiecie, co zrobić właśnie z takimi bananami. Można też w formie babeczek to upiec, ale on to naprawdę smakuje jak ciasto. Nazywa się chleb, ale tego się nie je w wersji jak chleb, tylko po prostu ciasto bananowe. No i dzisiaj po kawałku też, dlatego tak bardzo wcześnie rano piekłam, bo chciałam po kawałku dać dzieciakom, bo dzisiaj Łucja pojechała na wycieczkę, karmić jakieś zwierzątka, na ognisko i tak dalej. No a Ignacy normalnie do szkoły na szczęście. Dzisiaj ma kartkówkę z języka polskiego, zobaczymy jak mu pójdzie. Z niemieckiego niestety przebimbał, bo w piątek był chory. Wczoraj się sam zgłosił, a pani powiedziała, ja ci kiedyś tam powiem, to sobie nadrobisz to, więc uczył się i w sumie cały czas nie wie kiedy zaliczy ten niemiecki. A jutro ma kartkówkę z przyrody, no i też ten niemiecki cały czas szkolimy, bo wiecie, jest niemiecki wczoraj, dzisiaj, jutro, więc w każdej chwili pani może go wyciągnąć, żeby albo odpowiedział, albo napisał, nie wiem na jakiej zasadzie jego przepyta. No ale jest jak jest. Dzisiaj dałam mu zwolnienie też z WF-u, bo jeszcze tak się w 100% dobrze nie czuje. Jakby był zdrowy, ale mówi, mamo, ja nie mam tyle energii, więc wolałam dać mu napisać na Librusie to zwolnienie z WF-u, żeby jeszcze się mógł jakby zregenerować, z tego względu, że jemu bardzo zależy w tym tygodniu, żeby chodzić, żeby nie narobić sobie właśnie zaległości, plus żeby w czwartek móc pływać na basenie. Strasznie mu się zajęcia na basenie podobają. On w ogóle jest pływak, kocha pływać, kocha basen, kocha wodę każdą. Natomiast mówi, że było fantastycznie, że on już nurkował w tych głębinach, dotykał dna, wypływał. Mamo, zamów mi okularki do pływania, bo to mi się przyda, więc dzisiaj powinna przesyłka przyjść z Martin Sport, zamówiłam jakieś tam okulary, jakie sobie wybrał. I w czwartek właśnie już bardzo chce być taki na maksa, wiecie, zdrowy. Ja mówię, dla mnie to już jest zdrowe dziecko, bo przestał smarkać. W 3 dni wyleczyliśmy katar mega. Słuchajcie, na zmianę inhalację z soli fizjologicznej i z nebudozę, na szczęście jeszcze miałam. 2 razy sól fizjologiczna i raz nebudozę, 3 razy dziennie, 3 dni po katarze, więc po prostu mega. No i najważniejsze co, w piątek miał temperatura, przez weekend ani razu się nie pojawiła, więc też z tego względu w ten poniedziałek go wysłałam. Natomiast właśnie a propos, najważniejsza kwestia, bo narzekałam ciągle na ból żołądka, nie wyobrazicie sobie, czym to się skończyło. Pojechałam do zwykłego lekarza, z tego względu, że nigdzie po prostu nie chcieli mnie przyjąć i ten gastrolog, do którego dzwoniłam też, to jest po prostu nierealne, żeby tak normalnie przyjął i tyle. Więc mówi, niech pani sobie załatwi skierowanie i faktycznie pomyślałam, że tam mama mi przepcha. Słuchajcie, załatwiłam sobie skierowanie na wszystkie możliwe badania.
Ale w ogóle co się najlepsze okazało. No i oczywiście moja pani doktor, zwykły rodzinny lekarz miała rację, że teraz panuje wirus. Ja w życiu bym po prostu w to nie uwierzyła, że łapie od tak i od tak puszcza. Ja dla Was nagrywałam, słuchajcie, odcinek i mnie jak puścił ten ból, to tak całkowicie. Słuchajcie, codziennie siemię lniane, dzień w dzień te tabletki po prostu rano na czczo, które tam miałam swoje po prostu na żołądek. Po prostu dbanie o tą dietę, żeby to wszystko było niczym nie zaszkodzić, a tu pstryk, puściło. Koniec, zero bólu. Podobno taka wirusówka teraz panuje, że bóle są do tego stopnia brzucha, że ludzie mdleją. Jak ja w ogóle to usłyszałam, to mówię, no po prostu niemożliwe, że to nie jest nic poważnego, jak gdyby. No słuchajcie, jak ręką odjął, ja jestem normalnie jak zdrowy człowiek, prawie jak zdrowy człowiek, bo wczoraj się obudziłam, czyli już wirusy panują, z tak olbrzymim bólem gardła, jakbym igły łykała. No ale wiadomo, ciepła herbata, zaraz ciepła woda z cytryną, miód, lelele, i już jest lepiej, ale to tylko świadczy o tym, że jednak te temperatury rano jest jesień, a po południu u nas jest po prostu lato. Dzisiaj ma być maksymalnie 22 stopnie, to pierwszy taki dzień od nie pamiętam kiedy, bo jest codziennie po 30. Jest po prostu skwar, a rano jesień. Więc już ta zmiana temperaturów gdzieś daje się odczuć. Mąż mówi dzisiaj do mnie, wiesz coś, coś mi w gardle drapie. Nie boli, ale drapie. Ja mówię, nie no, oczywiście, przecież standardowo. U mojej siostry dopiero co dwie dziewczynki, jakiś mały wirus przeszły, one z tego wyszły, to teraz syna zaatakowało. Więc mówię, jak nie jedno, to drugie. I tak albo dorosłe, albo dziecko. Matko, oby przejść to jak najłagodniej naprawdę, tak jak Ignacy, żeby 3 dni pstryk i już było po wszystkim. Życzcie nam tego. Ja Wam też życzę zdrowia w tym naprawdę paskudnym okresie, który się zbliża. I ja w tym momencie będę kończyć. Ja wiem, że ten vlog był mega dziwny. Karolina nagrała ciasto, poszła na podwórko, nagrała tonę brzoskwiń. Aha, znalazły się 3 osoby, które zabiorą zaraz brzoskwinie. Obok pracujące panie, teściowa się przeszła, słuchajcie, do biblioteki oddać książkę i mówi, nie chcecie dziewczyny brzoskwini? Zapraszam, zbierać sobie. Więc super ekstra, już mamy rozwiązanie, bo moja rodzina już też nie chce patrzeć na to. Nikt nie chce patrzeć, powiem Wam już na te brzoskwinie. Więc tak, i ja się żegnam. Posłuchajcie, mam swoje, po pierwsze, swoją pracę, paczkomat, odbiór dzieci, nauka i znowu praca, bo dzisiaj mam taki mega rwany dzień. Widzimy się jutro na 100%. Trzymajcie się cieplutko. Pa! W sumie przyszła tu pogadać, co u niej słychać przez te ostatnie dni były, nie? Dobra, pa. Do jutra.